Hej, siemanko, z tej strony Nabi. Witam was wszystkich moje kochane minionki, jak się macie, jak minął wasz dzień, jak się czujesz? I ty, mój ulubiony widzu, którego zawsze mam pod swoimi filmami, który zawsze mnie komentujesz, bardzo cię pozdrawiam. No, a teraz przejdźmy do punktu.
My feet hurt.
Twoja dupa cię boli. To świetnie. Your seat hurts. Okay. Great. I would like to know what's going on in this building. Maybe we'll buy some jewels or silver, maybe even gold. No? Not this time. Maybe something more. Yes, we need something better. We need something like iron.
No road is too long.
Do we have iron here? No, no, it's not a place for Iron Man. Tak, w dalszym ciągu mam katar, jest mi trochę niewygodnie mówić mimo wszystko.
I hope I don't get robbed.
Ale tutaj na pewno znajdziemy iron. Jest, jest i on, jest i iron. Zajebiście. Dobra, plan jest przede wszystkim taki. Po rozmyśleniu całej sytuacji politycznej całego kraju, muszę być potentatem drewnianym. Innymi słowy, tylko ja mogę tutaj mieć drewno. Innymi słowy, zbieramy kasę, żeby kupić to. Zbieramy kasę, żeby kupić tamto. Zbieramy kasę, żeby kupić wszystko, co jest z drzewna. A jeżeli nie będziemy mogli czegoś kupić, to to kurwa spalimy. Rozpierdolę to gówno w drobny mak. Wypierdolę w kosmos. Rozumiemy się? No, ja myślę. Zatem zobaczmy, jak idzie handel dzisiejszymi udziałami. Sośnina. Nie, bez spoko.
Nothing but
Zaniesiemy. Upsi. Dobrze jestem? Halo? Gdzie jest budynek? Gdzie mój budynek? Gdzie jest budynek? Tu jest.
I hope I don't get robbed.
Okej. Jest w porządku. Chociaż... Wyładuj i wróć.
Wherever it takes me.
Drewna tutaj akurat jest dostatek. Póki co. Nie muszę się o to martwić. Poziom rozbudowy. Okej. Co wy na to, żeby zająć się dzisiaj rozbudową naszego małego imperium?
Where would you like to go to?
Skoro i tak będziemy zajmować się sprzedażą drewna, czemu nie zrobić tego od razu? Okej, tymczasem, jak idą zdolności moich ludzi?
And now what?
O właśnie, ty coś zdobyłaś. No to, kurde, poczekamy na rękodzielnictwo następnego poziomu. Będzie to na pewno wiele lepsza decyzja niż cokolwiek innego. Polityka. Czekamy również, by nasze miasto... Podatek obrotowy 30%. Dziesięcina wynosi 4%. Obowiązujące prawo litościwe. Jest ok.
Będziemy raczej dążyli do tego. O, jedno miejsce pracy. My już w sumie ulepszyliśmy budynek. Luneta, szpiegowanie. Akurat miejsce w magazynie i takie pierdoły nie są mi przydatne. Okno przed włamaniem, to nieważne. Natomiast na pewno przyda się to. Rozbudowa budynku. Dom. Tak. Przyda nam się dodatkowy pracownik. Oczywiście. Jakby tego było mało.
Oh.
Mój ty przyjacielu. Co ty możesz ciekawego robić? Czy ty jesteś w stanie tu kogokolwiek szpiegować? W ogóle, kurde, trafiłem do tak spokojnej lokacji, spokojnej wiochy, że tu nie ma żadnego praktycznie przeciwnika. Więc jeżeli będę chciał kogoś napaść,
Someone has sent you a cake.
to nie ma problemu. Mogę to zrobić w dowolnym momencie, kogokolwiek będę napierdalał. Jest to spoko opcja.
A building has been upgraded.
Yeah! Został ulepszony. Mamy pierwszą fajną hawirę w wiosce. Jest tuż obok mojego budynku. To jest kurwa piękne. Tutaj wszyscy plajtują. A ja się wzbogacam. Cudne. Okej. Co my tu mamy dalej? Komoda. Możesz teraz skorzystać z czynności. Rozpytaj się. Dokonaj sabotażu. Miejsce pracy. Zajebiście. Dlatego mój
I'm listening.
Gdzie ty kurwa poszedłeś? A, to możecie odpocząć. Kiedy twoi ludzie wedrą się do budynku, mogą go zająć. Zajmie to trochę czasu, ale dzięki temu będziesz mieć nad nim pełną kontrolę. Zajebiście. Gdzie był ten drwal?
Someone has sent you a cake.
Someone sent me a cake. Awesome. Czemu nie? Jaki budynek wtedy mogę zająć? Halo? Kiedy twoi ludzie wedrą się do budynku, mogą go zająć. Zajmuje to trochę czasu, ale dzięki temu będzie coś tam. Wróćmy tutaj. Może tu coś. Myk, myk, myk. Hawira, Hawira, nic. Nie, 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 nie? Kurde, to wtedy co ja mogę? Nie bez sensu. Gdzie jesteś, Andrzeju?
Czy ja mogę okraść? Dokonaj sabotażu. Nie będą mogli pracować. Co z tego, że robią na zewnątrz?
Your seat of office is in danger.
Nie. Uuu, będą się działy złe rzeczy. Nagle będzie takie puf. Aha! To ja muszę zniszczyć do jakiegoś stopnia i wtedy to przejąć. Zajebiste.
What?
No to trochę będzie się nachajcować, nie? Co my tu mamy za ikonkę? Niedawno dokonano sabotażu. No spoko, to się kurwa cały czas hajcuje. Hej! Nie żebym się czepiał, ale czy nie wolicie tego naprawić? Ugasić? Cokolwiek? Okej, to nie był całkowicie przemyślany pomysł. Nieważne. Sprzedaj. Mój ty drzewnowozie. Jak ci idzie?
Already on my way.
Jest okej. A ty co się obijasz? No kurwie dębinę.
I am the master. Let's go. That as good as done.
No to czemu kurwa?
I am the master.
Aha.
Time for work. Work is my passion.
No ja, bo to się pali, ale to jest za głupio, suko, za blisko. Długo to się będzie hajcować. O! Idzie suka z wodą.
Dum de dum de dum de dum.
Zajmij budynek. Niewystarczająco szkód. Nadal 700? Kurwa, ja bym tego sprzedał za połowę ceny. Wtedy bym to kupił. Dobra. Żeby
That won't take long.
to się nie posypało. Wszyscy nakurwiać.
I am the master. Don't pretend to be tired.
Ty też.
Co ty odpierdalasz? Głupia zdziro. Dyplomacja. Stosunek między tobą i kimś tam są jakieś zjebane. Bigos otrzymuje w podarunku wymyślone ciasto. Ofiarodawcą jest David Booth. Czy to nie urocze? Nie. Okej, zajebiście. Czy to jest odpowiedni moment, żeby zająć budynek? Show me what you got. Aha, fascynujące. Pomacham flagą i przejmę budynek. I co dalej? Bo kurwa nie rozumiem.
You've taken a building.
A, u. Coś rozjebałem. Ups. Okej. Ale... Pewnie. Wow. Rzemieślnik, kurwa, pewnie. Napierdalać mi tu dębinę,
Yes, fine.
Yes, fine.
wszyscy.
As you wish.
No, spoko, to może być. Znaczy, bier to. I gdzie, kurwa, masz ten wózek?
The wagon creaks.
No i zajebiście. O to chodziło. Wyładuj, wróć.
Wagon is rolling.
Jak tu z załadunkiem? Myk. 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 Spoko. Wyładuj, wróć. Nie ma znaczenia, bo tutaj po prostu wszystko samo na siebie zarabia. I odnów budynek. Za tysiaka. Czy chcesz? Pewnie, ale za chwilę. Nie, nie, na razie nie. Sprzedaj budynek. Zrównaj budynek. Ja bym sprzedał budynek. Kwestia mimo wszystko jednak. Zobaczmy, jak tu stoimy. Jest ok. Trzy noże.
<sighs> The wagon is rolling.
Wyładuj. Świetnie. O właśnie. Tam, ten wózek. Czy on nadal stoi tutaj? Tak. Świetnie. Bier.
Już chyba idzie trochę za łatwo. Wyładuj i wróć.
The wagon is rolling.
Czyż nie? Trochę tak, że za łatwo idzie. O, fajnie, trochę posprzedawaliśmy. O. Co ty możesz? Przebiegły wojownik. Mentor, człowiek wykształcony. Mentor, zrobimy ci mentora. No i świetnie. Chyba będzie trzeba zrobić w najbliższych czasach dzieciaka. Tylko pochuj. Twój wóz wrócił. Świetnie. Zajmujesz budynek, świetnie.
Yes?
Właśnie. Pytanie. O. Rękodzielnictwo zaraz będzie na maksa. 3, 2, 1. 1, kurwo. Dziękuję. Człowiek wykształcony, więcej doświadczenia. Już mamy 10. Iha! Bomba. Dobra. Co dalej? Teraz warto by... Stosunki dyplomatyczne. Zgoda, pewnie. Ja się wszystkimi lubię bratać. Gdzie tu jest jeszcze drwal? Pędź tam. A on nie?
In my business, we work conscientiously.
No, czy on też powinien? Kurwa mać. No. Okej, wracamy z powrotem do mapy. Czy tu jest tartak? Nie. Ale gdzieś na dole był. Tak, tu. <laughs>
What?
Tak dobrze ci poszło, mój przyjacielu, że powtórz sytuację.
Will do.
Lepszy sposób zdobywania budynków niż ich kupowanie. Za darmo! <laughs> Co z tego, że rzekę mają obok, kurwa, i tak będzie płonąć przez pół dnia. Dobra, skoro i tak jesteśmy tutaj, to warto zobaczyć, co mogę zrobić. <laughs> Sprzymierzyć pieniążki publiczne. Pewnie by się przydało, ale w momencie, kiedy rozwiniemy swój
Time for work.
You notice a lovely faded.
dorobek... Wyczuwasz co ze mną woli. Jak rozwiniemy swój dorobek, to będzie dopiero fajnie.
Why are we even bothering to assemble when the decision is a foregone conclusion?
Oj, czekaj, dostajesz kwiat niezgody? Nie bierz tego, spierdalaj.
Ha. I co, głupia parówo? Nie udało ci się, kurwa, nikczemna pizdo. Szantażuj, dobij, przekonaj, przekup. Fajnie. Moja droga.
No sweet without sweat.
Walnij mu komplementa. Ne. Spoko. Na sali się pierdoli jakimś komplenciochem. Opozycję. Nie muszę się bawić. Nie martwić. W ogóle, jeżeli chodzi o to, dlaczego akurat wybrałem tę grę? Przyznam szczerze, do tej gry mam pewnego rodzaju sentyment. Bo kiedyś, dawno, dawno czasu, był taki program telewizyjny Cybermaniak. I nie chodzi mi o Cybermariana, tylko Cybermaniak, prowadzony przez bodajże takiego grubego prezentera Marcina Sońtę. I był tam jeszcze jakiś jeden typek. No i podczas właśnie jednego z tych programów był konkurs do wygrania, w którym można właśnie było wygrać oryginalną, pełną wersję The Guild 2. Oczywiście to nie był czas dodatku, to kurwa było w chuj czasu temu. Ale wydaje mi się, że na gram.pl, no bo to było gram.pl, a nie, to było Gram TV. Sorry, to było Gram TV. Właśnie oni to prowadzili. I właśnie było pytanie konkursowe, albo którego roku dotyczyło gra Guild?
Let us quiet down and begin today's session.
Albo to była ta i właśnie w którym roku rozpoczyna się rozgrywka w The Guild 2 i właśnie było ten 1400.
Let us now debate about the following seat of office.
The office of village mayor.
Wysłałem wiadomość od razu, jak tylko w sumie byłem przygotowany na ten konkurs.
You will never pry me away from my office.
Czekałem, był wpisany <laughs> adres e-mail, tylko pytanie, odpowiedź, bang.
The following candidates are in attendance.
I co? I co? <laughs> Byłem jedną z trzech osób, które właśnie wygrały. Kurwa mać, jak ja się...
The following persons are entitled to vote.
Ty kurwo! Chcesz na moje stanowisko się dybać? Pizdo?
Why do you feel you can still serve?
Co zastraszyć? Nie, dlaczego?
No one except myself.
Bo to jest...
First,
To jest moja żona, pojebało?
Seldom have I had a more pleasant conversation.
O. Jaki ty jesteś głupi. Chcesz wejść na stanowisko moje, gdzie drugą osobą urządzącą jest moja żona.
You, sir, are a charmer. Thank you.
Gratuluję, może jeszcze przekup. Jasne, dawaj. Pewnie.
You won't regret it.
Pewnie, że nie pożałujesz. A na twoje miejsce od razu znajdę kogoś innego. Będzie kurwa wymiana. Będzie piękne. Piękne, it's beautiful.
let us vote.
Głosujmy. Nabi Kasparow.
The election is here. Thank you.
Next on
Dziękuję, dziękuję.
The post.
the following
Bridget. Jakaś pizda. Ja i ten frajer.
Why do you...
Nie.
No one.
I shall allow...
I to jest to.
Oh, how nice of you.
Work is my passion.
Seldom have I had a more pleasant You embarrass me quite with your words, milady.
Dziękuję. No i koniec. To wystarczy. To jest tyle, co potrzebowałem. Dwa głosy są. Myk. Raz, dwa, trzy. No, także wracając do motywu z tym konkursem, właśnie wygrałem i może, kurde, jakbym się postarał, to bym gdzieś znalazł ten właśnie wynik tych konkursów.
Let us vote.
Kurwa, jako dziecko byłem podjarany. Pierwszy raz w życiu coś wygrałem, jeszcze coś, co kurwa chciałem zdobyć.
The election is herewith decided. We have a new office holder.
Bo mimo wszystko strasznie, strasznie
Congratulations.
Finally!
spodobała mi się ta gra w momencie, kiedy ją prezentowali, a to było...
So, I hereby declare this session closed.
Boże, ja byłem wtedy w podstawówce? Czy już w gimnazjum? O Jezu, kurwa, tak czy siak to było z 10 lat temu. Musiałem, kurwa, się przyjrzeć, w którym roku została wydana ta gra, bo to właśnie było w ramach premiery. A szkoda, że nikt na tamto jego miejsce nie chciał wejść. No dobra. Chyba... Czy chcę sprzymierzyć... Nie, nie, nie będziemy. Ubiegaj się o stanowisko, kup tytuł. Chcę kogoś oskarżyć? Napaść na obywatela. Coś tam. Maruderstwo. Sabotaż, sabotaż. Kurwa mać, wszyscy o tym wiedzą? Ale i tak nie mogą nic zrobić. Dobra, wracamy do...
What is it?
Właśnie. Idźcie do domu. Macie bardzo piękny dom.
That won't.
Yes?
Piękne dzieci. Piękną pogodę. Tu się chaty palą. Nic tylko robić dzieci. Zajebiście.
What's wrong?
Zajmij budynek.
Will do.
Cudnie. Jestem jedynym drewnianym królem tego zajebanego grajdołka. Nikt więcej nie ma drewna. Jest. Cudnie. Odnów, tak. To jest wydatek, który trzeba jednak mimo wszystko ponieść, bo on jest tego wart. Tu. Oj, przepraszam. Myk.
Where to?
Wyładuj i wróć. F. Czego pfasz?
You've taken a building.
Zajebiście, kolejny building.
Świetnie. Ładuj, wróć. Oczywiście nie ma najmniejszego problemu. Cieszę się, że to się naprawia. Bo ktoś zaczął to naprawiać przede mną, <laughs> zanim to zająłem. Świetnie. Zakup wóz. Wołem. Troczony. Zajebiście. Ten? Tamten wóz nie jest mi specjalnie potrzebny, ale mamy blisko kolejne miasto. Żeby być potentatem drewnianym. A więc zostaje jeszcze jedno miasto. Tylko pytanie, czy to ktoś tutaj... O. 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 Mój przyjacielu, tak dobrze ci idzie.
A building has been renovated.
Świetnie. Tak dobrze ci, mój przyjacielu, idzie, że nie jest...
A building has been renovated.
Pięknie. Tak dobrze ci, mój przyjacielu, idzie, że nie jestem w stanie cię nie zatrudnić i nie zaciągnąć do gorszej roboty. A swoją drogą... Myk. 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 Dwa wozy. O Jezu, naprawdę. Pyk.
No road is too long.
Where would you like to go?
Pyk. Co tu się dzieje?
Nothing but work.
Dobra, te... Gdzie ty kurwa będziesz? Aha. Co tu się dzieje?
My feet hurt.
Właśnie. Coś się tu dzieje. Okej. Nic specjalnego. Jest okej.
I hurry.
Court sentencing has been changed.
To jest ten czas. Co? Surowość prawa zmieniona. Okej. Wiecie co? Stosunki dyplomatyczne. Spędźcie wspólnie noc. Bo czemu nie? Starzycie się bachura.
I thought I might catch your name.
Nieważne, czy dla czystej przyjemności, czy dla wzmocnienia więzi z kochankiem, kochanką lub małżonkiem, małżonką, czy też dla zapewnienia swej dynastii potomstwa. Czasem trzeba odpocząć od trosk dnia codziennego i spędzić z kimś cudowną noc. Raz na 8 godzin. Ale wy nie macie kurwa siły. No i w tym momencie serdecznie wam... Chodź, zobaczymy, co tu kurde robią. Co robicie? Ej! Hej, Nabi! Nabi, co robisz? Co robisz, Nabi? Czuję się, że jestem...
What? Don't pretend to be tired.
Spierdalaj do kuźni, Andrzeju! <laughs> To nie może być prawda. A jednak... Spierdalaj do kuźni! Rozbudowa budynku! Zbrojmistrz! O, właśnie. Zaczął się kolejny odcinek. Odcinek. Kolejny dzień, więc trzeba skończyć odcinek. Serdecznie dziękuję wam, ale zobaczmy, co się dzieje na zewnątrz. Jest zima, padła śnieg. Kurczę. Dobra, zatem serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!